Jesteś pokonany. Dalszy opór nie ma sensu. Nie daj się unicestwić jak Obi-Wan. Nie ma ucieczki. Nie zmuszaj mnie, bym cię zniszczył. Luke, nie zdajesz sobie sprawy ze swego znaczenia. Dopiero zaczynasz odkrywać swoją moc. Przyłącz się do mnie, a ukończysz szkolenie. Wspólnymi siłami zakończymy ten wyniszczający konflikt i zaprowadzimy porządek w galaktyce.
Nie przyłączę się do ciebie!
Gdybyś tylko znał siłę ciemnej strony. Obi-Wan nie powiedział ci, co stało się z twoim ojcem.
Powiedział mi dosyć, że ty go zabiłeś.
Nie, to ja jestem twoim ojcem.
Nie. To nieprawda. To niemożliwe!
Zawierz swoim uczuciom, przekonasz się, że to prawda. Luke, możesz zniszczyć imperatora. On to przewidział. To twoje przeznaczenie. Przyłącz się do mnie. Razem będziemy rządzić galaktyką jako ojciec i syn. Chodź ze mną. To jedyne wyjście.